Gdy burmistrz włoskiego miasta Ventimiglia mówił na żywo w telewizji o bezpieczeństwie, ukradziono mu kurtkę, którą zostawił na ławce tuż obok. Gdy burmistrz włoskiego miasta Ventimiglia mówił na żywo w telewizji o bezpieczeństwie, ukradziono mu kurtkę, którą zostawił na ławce tuż obok. Zginęła też jego szarfa w kolorach włoskiej flagi, jaką miał na sobie wcześniej podczas ceremonii. Do tego niecodziennego zdarzenia doszło podczas wywiadu dla lokalnej telewizji z Ligurii, jakie udzielał burmistrz Gaetano Scullino, stojąc na skwerze. Odpowiadał na między innymi pytania dziennikarki oraz jej kolegi ze studia dotyczące bezpieczeństwa i zadań Straży Miejskiej. W pewnym momencie Scullino oddalił się od mikrofonu i skierował w stronę ławki. Burmistrz mi ucieka. Dokąd pan idzie? Co się stało? Zapytała reporterka. Zabrali mi kurtkę, wyjaśnił z wyraźną rezygnacją. Burmistrz powiedział. Przyślę wam rachunek. Reporterka zareagowała zaś mówiąc. Pan też musi uważać. Okej, to pora na upragniony przez was fragment. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia.
Aveva appoggiato qui alla panchina, davvero, la giacca, si è girato e mi ha detto me l'han, si è girato e mi ha detto me l'han portata via. Diretta, davvero. Sindaco. No, anche lei stia attento eventualmente. Detto questo, una domanda da studio, poi vi ridiamo la linea. Eh, chi è che garantisce l'osservanza al, alla sua domanda da studio? Poi vi ridiamo la linea. Eh, chi è che garantisce l'osservanza al, alla sua ordinanza, quindi dalla polizia locale?